Wiedzieliśmy od początku, że łatwo w Radomiu na Broni nie będzie. W pierwszej połowie troszkę dopisało nam szczęście, bo poprzeczka, słupek. Natomiast my też stworzyliśmy kilka dogodnych sytuacji do strzelenia bramki, jedną wykorzystaliśmy. W drugiej połowie jasne było, że Broń się rzuci do ataku, żeby odrobić wynik, chociażby wyciągnąć na remis. Z mojej perspektywy wydaje mi się, że, że karny był zdecydowanie naciągnięty. Nie, nie było karnego według mnie. No i co? No i jeden jeden, później dwie, trzy kontry nasze bardzo, bardzo fajne, które przynajmniej jedna powinna zakończyć się bramką. Nie udało się, Broni też się nie udało wykorzystać kilku sytuacji, które sobie stworzyła. Myślę, że ten wynik remisowy całkiem sprawiedliwy.
Przestrzegałem swoich zawodników od poniedziałku, że gramy z ostatnią drużyną, natomiast że ten mecz będzie bardzo, bardzo trudny i, i sprawdziły się moje przewidywania. Brakło nam troszeczkę szczęścia, bo, bo w pierwszej połowie, gdybyśmy otworzyli wynik meczu tą sytuacją Mariusza Marczaka, gdzie, gdzie trafił w słupek, byłoby nam zupełnie łatwiej. Jest ciężko grać u nas, gdy drużyny przyjeżdżają do Radomia i bronią się ośmioma, dziewięcioma ludzi. I przeważnie tak jest. Jest to czwarty mecz, trzeci remis. Ciężko nam się gra w tym ataku pozycyjnym. Natomiast yy, no szkoda, chcieliśmy ten mecz wygrać, bo, bo nie chcemy tracić kontaktu z, z tą dwójką, która, która jest z przodu. Nie znam wyników dzisiejszych, natomiast chcemy liczyć się w walce o czołowe lokaty i szkoda, szkoda straconych dwóch następnych punktów. Natomiast no w końcówce meczu trzeba przyznać, że Targówek mógł nas skontrować. My też mieliśmy dwie dobre sytuacje Mariusza, zabrakło szczęścia. Punkcik, gramy dalej.